Dzień dobry w sobotę rano. Słuchajcie, jestem na tym etapie, że gdybym chyba zostawiła włosy w takim stanie, w jakim są, to znaczy gdybym nie robiła, nie farbowała odrostów, <clears throat> to w niedługim czasie miałabym okazję zostać platynową blondynką. <laughs> Kiedyś byłam platynową blondynką <clears throat> i bardzo ten kolor mi pasuje. Bardzo mi się on podoba. W ogóle to dzień dobry jeszcze raz, bo dzień dobry z kawą jest najlepszy dzień dobry. O. Pierwszą kawą. To jest najlepsza kawa na świecie. Pierwsza kawa. I właśnie miałam kiedyś takie platynowo-blond włosy i naprawdę, kurde, słuchajcie, mam jakieś zdjęcia, ale ze starej kamery takiej, wiecie, jak to kiedyś były kamery, które robiły zdjęcia jakości, <clears throat> no, że trzeba się mocno domyślać, kto jest na zdjęciu, ale to naprawdę zamierzchłe czasy, jeszcze Gabrieli nawet w planach nie było i byłam wtedy platynową blondynką, przy czym skończyło się to dla mnie tak, że włosy mi odpadały o mniej więcej na tej wysokości od skóry, ponieważ pani fryzjerka tak mi załatwiła włosy, że jak brałam włos w rękę, to on mi się tak rozciągał, wiecie? Ale sam kolor był przepiękny i wiem, że dla mnie nie do odtworzenia, bo nie sądzę, żeby fryzjerka była aż tak zła, natomiast myślę, że moje włosy aż takiego rozjaśnienia nie zniosą i po prostu umrą. Dlatego też no, pozostaje mi czekać na czas, w którym zdecyduję się nie farbować odrostów i mieć tak cudownie piękne, siwe włosy, jak ma moja mama. Jest w pięknym, vintage'owym wieku, więc siwe włosy nie są żadnym zdziwieniem dla nikogo. Natomiast jak była dużo młodsza i już miała siwe włosy, to e, miała mnóstwo pytań, gdzie farbuje włosy na taki piękny, platynowy kolor i mama ma właśnie takie piękne włosy, więc mówię, mnie pozostaje też czekać, aż e, samoistnie mi się e, wyplatynują włosy. Ale słuchajcie, <clears throat> w ogóle to tak przy okazji, a chciałam Wam pokazać, nie będziemy niczego testować, bo testowałam na sobie dzisiaj i już przetestowałam, ale chcę Wam pokazać, jak pięknie wygląda um, puder, który dostałam wczoraj w pudełeczku Look Fantastic i byłam tak e, trochę nastawiona negatywnie, e, ponieważ ten puder, słuchajcie, jest różowy. Ja nigdy w życiu nie miałam różowego pudru, e, ale on jest taki, taki baby pink, taki, zobaczcie, taki prawie że biały. E, I zawsze miałam takie beże, nie? A No nie, nie zobaczycie tego, ponieważ właśnie on się tak pięknie zachowuje, że po rozsmarowaniu, po wbiciu w skórę w ogóle kompletnie nie widać. I powiem Wam, że jestem tym produktem bardzo zaciekawiona. No nie powiem, że zachwycona, bo to tu się zachwycać po jednym użyciu, ale jego w ogóle nie widać na skórze kompletnie. Natomiast ten kolorek jest prześliczny. Jest naprawdę prześliczny. Nigdy y, nie miałam okazji spróbować pudrów tej marki. Zresztą to jest druga rzecz, którą mam z tej firmy i druga właśnie z pudełeczka Look Fantastic. Pierwsza to był um, taka pomadka, y, bardzo fajna zresztą, taka półmatowa. Y, Wiem, że wiele osób nie zdecydowałoby się na kupno różowego pudru ze względu na wariant kolorystyczny swojej skóry, a ja jestem, właśnie te róże mi pasują. Przy czym myślałam, że on naprawdę będzie go widać, że jakoś tak zaróżawia skórę, a on nie zaróżawia skóry, po prostu sprawia, że skóra jest śliczna, jest tak bardzo drobno zmielony. No to jest wart zainteresowania produkt, jeśli kogoś interesuje. No ja wiecie, mam mnóstwo rzeczy nałożone na twarz, dlatego że zaraz wychodzę, to znaczy nie tak zaraz, ale wychodzę w każdym razie do pracy, więc ja już mam pełen makijaż. Nie mam tylko włosów wyprostowanych i dlatego moje włosy, bo schną w tej chwili, ja wiecie, że prostować można teoretycznie tylko dobrze wysuszone włosy, chociaż tą moją prostownicą to tak nie do końca można sobie też i mokre prostować, dlatego że to jest prostownica, która ma funkcję parowania. Możesz nie spadać, więc i tak mokrą parą je, czy mokrą, gorącą parą je prostujemy. Dobra, mniejsza o ten. I zobaczcie, dostałam też w tym pudełeczku taki śliczny puder, pędzel śliczny z marki Spectrum. Ja nigdy w życiu nie miałam takiego pędzla tej marki. Jest on bardzo podobny do pędzla, którego ja używam na co dzień. On jest brudny, ponieważ ja nie myję pędzli codziennie, myję je co dwa trzy dni, a to jest mój ukochany pędzel i ciągle używam do tych samych brązowych cieni. To jest pędzel z W siedem. Ja go kupowałam kiedyś w Lumpeksie, nowy, zafoliowany, więc to jest mój ukochany pędzel. I zobaczcie, on ma podobną grubość rączki i zobaczymy, jak będzie brudny, bo na razie to jest taki po jednym użyciu, więc niewiele produktu się na nim osadziło, ale <clears throat> wydaje się być podobny. Malowałam dzisiaj nim oko i bardzo ładnie, to jest puder, ten, to jest tym pudrem, to jest pędzel do blendowania. Naprawdę taki miły, miły pędzelek, miły. Zobaczymy, jak będzie dalej się zachowywał. Ja czekam właśnie, jak mi włosy wyschną i idę sobie zrobić śniadanko. I jeżeli nie zeżarł mi nikt białego sera, a istnieje duża szansa, ponieważ nikt oprócz mnie go nie je, to będę próbowała sobie zrobić placuszki takie z białego sera z dodatkiem e, białka ukochanego. E, I to będzie takie moje białkowo-tłuszczowe śniadanie. Mam nadzieję, że...
Wiecie co, jeśli chodzi o formę, to kompletna katastrofa. Muszę popracować nad tym. Jednak sam ser z jajkami i z tą odżywką białkową, no to tak się średnio chce trzymać, no bo tak widzicie, jak wyglądają. Ale spróbowałam już i jest przepyszny. I mam tutaj y, owoce leśne w żelu, bez cukru, na erytrytolu z Dilc. Bardzo serdecznie polecam. Są przepyszne. I ogólnie rzecz biorąc, śniadanie jest bardzo dobre. Tyle, że trzeba popracować nad formą graficzną, wizualną właściwie, ale poza tym są przepyszne, także super. Ja idę na spokojnie jeść, ale zobaczcie, tak się to prezentuje z owocami. I naprawdę, wiecie co, im bardziej zas-, stygną, tym trzymają lepszą formę. Zobaczcie, to nie to, że się rozpadają jakoś. Mm. Naprawdę przepyszne. Tylko trzeba popracować jeszcze nad um, ciastem. Nie wiem, czy łapki płasznik tam nie dodać. Muszę poczytać, bo to jest coś, co mi się dzisiaj w głowie urodziło i wiedziałam, że mam ten ser i chcę go zużyć. Mm, ale jeśli chodzi o smak, to jest naprawdę przepyszne. Czyste białko z tłuszczem, odrobinę owoców, ale to są owoce bez cukru i to jeszcze są owoce jagodowe.
Czy ktoś stawiał na to, że będzie różowy? Ja, przyznam się szczerze, stawiałam na to, że będzie biały. A ty, Larson? Na co stawiał Larson?
Larson stawiał na to, że to będzie kiełbasa wyrośnie, nie? I że podczas kiedy nas nie będzie, będzie można ukraść kiełbasę. No ale niestety okazało się, że to jest różowy hiacynt, który zresztą chyba bardzo już zaczyna pachnieć, bo Larson się zbliża, tak? Pokaż nosa. Najpiękniejsza część psa, czyli piękny nos. Dobra, nie zmuszam psa, ale zobaczcie, jaki jest piękny. Także wiosna nadchodzi, słuchajcie. I teraz Wam zbliżę Was do okna, posłuchajcie, jak ptaki śpiewają. Słyszycie to? Strasznie wieje, ale gdzieś między tym wiatrem. Słuchajcie. To są te same ptaszki, które Wam nagrywałam ostatnio. A te ptaszki, które Wam nagrywałam ostatnio, to w tamtych, o, gdzie ty jesteś? Chciałam Wam pokazać palcem, o, w tamtych drzewkach właśnie siedzą. A te siedzą pewnie w tych tutaj gdzieś. Dobra, zamykam okno, bo wieje strasznie. Cześć, kociu! Cześć, tęskniłaś się? Za mną czy za Michą? Powiedz. Za mną czy za Michą się tęskniłaś? Mm. Teraz będziemy dawać jeść. A co ty tu masz? Pokaż. Jezus, już myślałam, że jakiś guzek. Żadnych guzków nie mam. Żreć dawaj, nie?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Moje śniadanko niedzielne, dwie parówki, dwa jajka smażone na maśle, do tego kilka pomidorków i oliwki. Nie solę, ponieważ parówki podsmażane i do tego jeszcze oliwki są słone, więc ja tego nie solę, tylko pieprz i cudowne białkowo-tłuszczowe śniadanie, które trzyma wiele, wiele godzin. W tym tygodniu rosołek tradycyjny w garnku robiony nie w krokpocie, dopiero wstawiłam, bo mam czas, nic nie robię, więc niech się gotuje tradycyjnie, normalnie na gazie. Korzystając z tego, że jestem w domu dzisiaj, to doszłam do wniosku, że coś sobie tutaj ogarnę na balkonie, bo wiosna coraz bliżej, a tu syf nieziemski, więc już sobie, o, to jest najlepszy mój, <laughs> słuchajcie, przyjaciel, pomocnik. <laughs> Obojętnie jaki, nie chodzi mi o markę. Zobaczcie, to jest, no słyszycie jak wyje? Normalnie wiosna idzie jak nic, wiatr wiosnę przywołuje. Odkurzyłam sobie już parapet.
E, ach, mówię sobie umyję, bo będzie ładniej wyglądało z kuchni, bo tutaj się tyle syfu nazbierało po zimie. Znaczy zima niby nadal jest, ale syfu się nazbierało okrutnie, bo już zauważyłam, że co niektórzy wynoszą na balkon różne rzeczy poprzez otwieranie okna w kuchni, a nie powiem, ile się przy tym wysypuje ziemi z kwiatków, jak się ktoś coś potrąci. To nie ja jestem, to nie ja jestem, no i to dzieciaki głównie. Już widziałam po powrocie naszym z Niemiec salaterki powystawione na balkon z resztką jedzenia, bo się nie chciało pomyć, nie? Ech, dzieci. Dorosłe czy pięcioletnie? Dokładnie to samo. I słuchajcie, zobaczcie, po już całą różę z tych zimowych, jeszcze tutaj chyba coś odpada, o, ale z tych takich zimowych po, poschniętych listków ją już po, poczyściłam, powynosiłam już nawet. Zostawiam tą biedną różyczkę, w ogóle ją widzicie? Nie, nie widzicie jej, już pokazuję Wam. <laughs> Tu jest taka różyczka, która zakwitła, ona, wiecie, coś koło listopada. I widzę, że już są nowe przyrosty. A tą różyczkę zostawiam, bo jest śliczna, pomimo tego, że dawno uschła już, ale i tak mi się podoba. I coś Wam jeszcze pokażę. Myję ten parapet, znaczy najpierw jak go y, odkurzaczem czyściłam, to zlokalizowałam, że zaczyna puszczać pęd hiacynt, patrzcie. O, widzicie? Hiacyncik z cebuli już puszcza, to jest chyba trzeci rok jego, tak mi się wydaje, albo drugi, nie pamiętam. Po tych jeszcze nic nie widać, ale mam nadzieję, że jak co roku wybiją, a jak nie, no to chociaż jeden będzie z zeszłego roku. Także czyszczę sobie mój dobytek tutaj właśnie balkonowy, bo no słuchajcie, to tylko i domek i zaraz będzie wiosna, także żeby było ładnie. Zaraz wezmę jeszcze koc do wyprania. Jeden już wzięłam, bo to były dwa, jeden koc wezmę do wyprania. Ach, ale, <clears throat> ale tutaj to jest Armagedon, ale tutaj jeszcze nie wychodzę, dopóki nie, nie zmieni się pogoda, bo na razie... O, słyszycie, co tam się dzieje? To jest pewna moja niekonsekwencja, bo pewnych rzeczy nie wyniosłam do domu, pewnych nie wyniosłam na śmietnik, no ale nobody's perfect, a ja już na pewno nie. Na pewno przeżyła lawenda. Mam nadzieję, że w tym roku zakwitnie. Naszło mi dzisiaj na posprzątanie szafki w łazience, ponieważ tutaj to jakiś Armagedon się dzieje. To znaczy szafkę już posprzątałam, tylko wiecie co?
Ciągle mi spadają te kosmetyki, bo moja, moja część szafki jest u góry i ciągle mi to wszystko spada. Jak chcę coś wyciągnąć, to automatycznie <laughs> zrzucam coś innego. I wpadłam na taki świetny pomysł, że przecież w domu wala się tyle różnych dziwnych skrzyneczek i zapakowałam sobie do takiej skrzyneczki rzeczy, no oczywiście nie wszystkie, tylko takie, których używam na co dzień, których potrzebuję codziennie i yy, wydaje mi się, że to jest fajny patent na to, żeby o, jak potrzebuję codziennych rzeczy rano, to po prostu otwieram szafkę, jednym ruchem ręki <laughs> wyciągam sobie taki, jak to ładnie napisali, storage box e, i mam wszystko, co jest mi potrzebne. To, e, to jest głębokie. O, tam niewiele już się zmieści, ale słuchajcie, to co najważniejsze jest upchnięte, także wydaje mi się, że to jest świetny pomysł. Dodatkowo jeszcze zobaczcie, <clears throat> proszę bardzo, jedno puste opakowanie, jantar, odżywka, puste opakowanie, coś, czego w ogóle nie używam, czyli spray do protekcji włosów podczas prostowania. To, to nie wiem, ile to już lat stoi, to trzeba wywalić od razu. Zużytą bardzo fajną odżywkę keratynową do włosów z Bingo Spa. Tu zostało na dwa użycia, więc postawię sobie to na początku szafki, żeby po prostu zużyć. Oliwka do masażu, którą ja zwykle stosuję do kąpieli, a ciągle o niej zapominam, więc po prostu postawię sobie na wannie. I tym sposobem, proszę bardzo, szafka zorganizowana. Teraz muszę jeszcze wymyśleć coś takiego w części Przemka. W ogóle zobaczcie, jak ktoś to idiotycznie wymyślił, że w środku w szafce zamknięte są gniazdka. I teraz, żeby cokolwiek włączyć, podłączyć, to musicie przez te wszystkie kosmetyki łapę tam wciskać. I generalnie zwykle to robię ja, bo ja tu zwykle rano ładuję telefon i prostownicę podłączam. I też w momencie, w którym chcę coś zrobić, to wszystko wywalam, więc też będę musiała kupić mu taki koszyczek, tak w ogóle to hello, taki koszyczek, żeby zrobić to samo, co na górze, powkładać i wyciągać za każdym razem, jak chcę. O. No i tu złożyłam jeszcze jeden botanik żel, ale ten fantastyczny ten żel jest, więc to też do wywalenia. I widziałam, że pod jednym z komentarzy, ja u kogoś pisałam właśnie komentarz, nie pamiętam u kogo, komentarz dotyczył płynów do płukania Tesori di Oriente i właśnie wtedy powiedziałam w tym komentarzu, że Tesori di Oriente robi również, znaczy ta firma <laughs> robi również perfumy. I wiele osób było zdziwionych, że istnieje coś takiego jak perfumy z tej marki.
No więc istnieją i to są perfumki, które właśnie e, tak wyglądają. One są w wielu wariantach, w bardzo powiedziałabym nawet wielu. Ja ten konkretny zapach, poczekajcie, odwrócę kamerę.
Ja ten konkretny zapach kupiłam dzięki poleceniu na stronie jednej z dziewczyn, które, yy, wiecie, o, mówią o perfumach, bo ja też nie miałam żadnej świadomości tego, że yy, coś takiego w ogóle istnieje. I to jest prześliczny zapach, taki mm, bardzo mi się kojarzący. Ja Wam powiem, do czego ja to używam. Ja tych perfum używam po wyjściu z kąpieli, jak kładę się spać. One są bardzo nienachalne. To są właśnie takie perfumy, które na pierwszy rzut nosa to są białe kwiaty. Przy czym ja w ogóle nie mam pojęcia, co tu jest, bo kiedyś na pewno czytałam, ale nie pamiętam. W każdym razie to dla mojego nosa to są białe kwiaty, to w ogóle się kojarzy z taką czystością. I tak mi się to kojarzy właśnie z wyjściem po kąpieli i takie perfumy na noc. Jeżeli ktoś używa perfum na noc, ja używam. Nie zawsze, nie będę tutaj mówiła, że zawsze, ale jak mam taką, takie natchnienie, to to są takie właśnie czyste perfumy. One są taniutkie, one kosztują w granicach dwudziestu złotych. To jest napisane, że to są perfumy. Nie, że woda toaletowa czy coś takiego, tylko perfumy. No ale to wiecie, no, nazewnictwo jest jakie jest. To jest sto mililitrów w ogóle. Także jeżeli macie okazję, to sobie popróbujcie, bo to są naprawdę bardzo ładne perfumki. I one mają takie mm, zapachy, które nie są inspiracją niczego innego, przynajmniej ja nic o tym nie wiem. To są takie perfumy własne tej marki. I oczywiście nie należy się spodziewać po nich, że będzie tutaj nie wiadomo jaki oszałamiający zapach trwający przez szesnaście godzin, ale czy ja wiem, no czy myślę, że nikt o zdrowych zmysłach kupując sto mililitrów perfumek za dwadzieścia, czy tam nie wiem, dwadzieścia pięć może teraz, bo ja kupowałam gdzieś chyba za siedemnaście, ale to było już jakiś czas temu, więc wiecie, inflacja. Więc myślę, że nikt, kto kupuje za takie pieniążki perfumy sto mililitrowe, nie spodziewa się nie wiadomo jakich efektów. Bo to mnie zawsze dziwi, że ludzie kupują zamienniki perfum i są zdziwieni, że to nie są oryginalne perfumy, które kupuje się za kilkaset złotych. No nie da rady, nie da się. Ale te są bardzo przyjemne i jest ich naprawdę bardzo wiele wariantów. No bardzo ładne są. No. Także ja mam załatwioną kwestię sprzątania jednej części szafki, bo tą na dole tylko umyłam i pochowałam z powrotem, no bo brakuje mi jednego koszyczka, ale się dorobię, mam nadzieję. Dobra, w ogóle zobaczcie, wpadłam na świetny pomysł, żeby sobie zrobić zielone paznokcie. I o ile paznokcie wyszły świetnie, to wpadłam też na genialny pomysł, żeby zaraz potem iść myć naczynia. No i tak jeden troszeczkę tutaj na czubku się popsuł.
Bo to są oczywiście lakiery klasyczne, oczywiście z marki Delia. I na to jest położony taki pyłek, znaczy taki lakierek przezroczysty z takim pyłkiem zatopionym i na to szeżwit. Więc myślę, że kilka dni mam spokoju. Lubicie takie dziwne kolory, bo ja bardzo lubię dziwne kolory yy, lakierów do paznokci. Dobra, słuchajcie, ja idę nalewać sobie rosół. Potem e, idę zacząć montować film, bo wieczorem spadamy na odstresowanie na siłowni. Więc ja już dzisiaj nie będę nagrywała. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za obecność przez cały weekend ze mną, bo to, cały ten vlog jest skomponowany z krótkich momentów z weekendu. Żadnych rewolucji, żadnych fajerwerków, bo nigdzie nie byliśmy, ale wiecie, moje życie nie składa się z fajerwerków, więc takich tutaj nigdy nie będzie, myślę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już w środę. Buziaczki. Pa, pa. A tak wygląda pies, który boi się wiatru. <clears throat> Zobaczcie, siedzi bidulina taka wciśnięta za stołem. Nie może sobie znaleźć miejsca w ogóle. Strasznie się boi tego wiatru. <clears throat> Nie, misiu? Nie ma się co bać. Nie ma się co bać. Tutaj nie damy psu krzywdy zrobić. Taka duża dziewczyna. Strasznie się boi.